Halo, halo, witajcie, z tej strony Thunder z Counter Strike Info kropka p l. Witam w cowieczornym przeglądzie tego, co ciekawego dzieje się na scenie C S G O. I na początek chciałbym zacząć od aktualizacji rankingu. E, tutaj aż tak super dużych zmian nie ma, można było się spodziewać ostatnio. E, no, turnieje cały czas trwają, dopiero czekamy tak naprawdę na wielkie zwycięstwa, e, i wielkie porażki. E, na chwilę, na chwilę obecną na pierwszym miejscu cały czas, e, Gambit, Team Gambit. Drugie miejsce Navi, trzecie Heroic i na czwartym tutaj jest mała zmiana. G dwa wskoczyło na czwarte miejsce, Astralis spadło na piąte. No i po ostatnich meczach także Furia wskoczyła z siódmego na szóste, Virtus Pro spadło o jedno miejsce i dalej do dziesiątego mamy Team Big, Team Liquid i na dziesiątym po wymianie z Complexity Team Vitality. Na razie w top trzydzieści cały czas nie ma jeszcze e, polskiego składu. E, Mamy polskich zawodników, bo w teamie E N C E mamy Dychę i Hadesa. No i w teamie Evil Geniuses mamy Micha, które niestety teraz już zanotowało spadek i możliwe, że będzie jeszcze gorzej, <clears throat> ale o tym dalej. Jeśli chodzi o polskie zespoły w oficjalnym zestawieniu, no to tutaj na szczycie A G O, tuż za nimi Anonymo. Jeszcze jest szansa na to, że w przypadku zdobycia dziewiątego miejsca w, we Flashpoincie, no wpadnie tutaj na, na konto Polaków kilka, kilka punktów i wyprzedzą A G O w klasyfikacji generalnej. Do góry widać też trzy zespoły: Clint Mix, Los Kogutos i Pact. Honor jest z delikatnym spadkiem. Myślę, że dlatego, że ostatnio więcej walczyli w, na naszym podwórku w polskich ligach niż gdzieś tam w meczach międzynarodowych, e, europejskich, ale i na to przyjdzie pora. E, dalej newsy z, z Flashpointa. E, ku uciesze wszystkich chyba Polaków, G dwa wygrało z e, teamem N I P, Ninjas in Pyjamas. E, druga mapa po dogrywce wpadła na konto G dwa, chociaż no, trzeba przyznać, że było gorąco. Na tej mapie Niko, no tutaj były momenty, w których po prostu wydawało się, że śpi. Już, już, już myślałem, że po prostu Ninjasi zgarną tą, tą, ten pojedynek szybkim dwa zero, ale na szczęście pod koniec, no, tak naprawdę po stronie antyterrorystów G dwa się obudziło i zaczęło odrabiać straty. Co dalej? Dalej informacja odnośnie Flashpointa, tak.
Znamy już finalistów górnej drabinki. Zmierzą się zespoły Mousesports oraz G dwa właśnie. W dolnej drabince już jutro pojedynki Vitality kontra Heroic i Big kontra Double Pony. <clears throat> Jeszcze przez parę ładnych dni będzie wszystko rozgrywane, no ale w tą niedzielę już wielki finał, także no, jestem ciekawy, które miejsce zajmie Anonymo, kto zwycięży cały turniej, ale to codziennie będę podsyłał informacje, podawał informacje, co ciekawego dzieje się we Flashpoincie. Jeśli chodzi o C S Summit osiem, no to niestety tutaj też nie ma dobrych informacji. Furia pokonała E G, <clears throat> eliminując ich na chwilę obecną z turnieju. Michu co prawda rozegrał świetny mecz i no, mapa Overpass też no, mi osobiście bardzo się podobało, bo to był piękny comeback. Przegrywali no, bardzo dużą ilością punktów, Evil Geniuses wrócili do tego meczu, doprowadzili do dogrywki, potem do kolejnej dogrywki i niestety ostatecznie to Furia zgarnęła zwycięstwo. Na drugiej mapie już poszło dużo gorzej. Cały czas mam wrażenie, że Stan, Stanisław nie gra tego, co, co grał w momencie, gdy grał na przykład z Tarikiem czy z Nitro. Yy, nie Nitro, przepraszam. Yy, no głównie, głównie z Tarikiem. Yy, mam wrażenie, że po prostu kumple zostali rozdzieleni. Stan teraz traktuje to czysto zawodowo jako pracę, robi tyle, ile musi, <clears throat> a wcześniej po prostu no, chciało mu się grać. Yy, grał z, ze znajomymi. Teraz, teraz tak jakby to wszystko siadło. <clears throat> Przepraszam za gardło, ale troszeczkę się pochorowałem yy, i mam <laughs> małe problemy z tym gardłem, ale nie chciałem tutaj przerwać tego yy, cyklu dniowego, codziennego. Yy, ale mniejsza o to, ważne, że mnie słychać. Yy, także no w turnieju tak naprawdę Evil Geniuses no już odpadło. Co prawda zgarną dziewięćset pięćdziesiąt punktów w ramach rankingu R M R, lecz biorąc pod uwagę, ile drużyn z regionu N A się zakwalifikuje do, ostatecznie do Majora, to myślę, że na razie jeszcze nie, nie są wcale aż tak bardzo ustawieni. E, przechodząc na nasze podwórko, dzisiaj e, były trzy ciekawe mecze w ramach e, Spring Sweet Spring. Mm, udało się e, polskim zespołom zgarnąć trzy zwycięstwa. E, Wisła Kraków e, pogoniła i to w, no, w mapach dwa zero Team Dignitas, więc tutaj wielkie zwycięstwo. X-Com Ago udało się wygrać z Gamer Legion. Natomiast i Izako Boars no troszeczkę tutaj miało szczęścia. I Team Entropiq niestety nie mógł pojawić się na serwerze w tym samym momencie, w tym wyznaczonym momencie, kiedy miał się odbyć mecz, i oddali tutaj walkowerem punkt dla Izako Boars. Mm.
No, tak czasami się zdarza, tutaj dziki mają troszeczkę szczęścia, bo myślę, że <laughs> Entropiq byłby bardzo, bardzo poważnym, bardzo ciężkim przeciwnikiem. Ale jeśli Izako Boars wygra kolejne mecze, to myślę, że i tak z Entropiq się zmierzy. Um, z bardzo ciekawych informacji, już dostaliśmy informację odnośnie tego, gdzie odbędą się finały Polskiej Ligi Esportowej. Jak już wiemy, te finały będą na lanie, więc pierwszy raz od dawna naprawdę będziemy mogli zobaczyć polskie drużyny z powrotem na zmaganiach lanowych. Te już, te odbędą się już pod koniec miesiąca. Myślę, że jak będzie bliżej tego terminu, to powiem coś więcej. Na razie może zdradzę to, co, co wiemy, czyli gdzie odbędzie się ten turniej. Ten turniej odbędzie się w stolicy, w Kinguin Esports Performance Center. No i przyznam szczerze, że już zazdroszczę zawodnikom, z chęcią sam w takim miejscu <clears throat> po, po, <laughs> może nie pograł, bo na takie rzeczy nigdy raczej nie mogę liczyć, ale chociaż być tam i pokibicować, pokorzystać z tego przybytku e, chciałoby się jak najbardziej. E, chociażby po, popatrzeć na grę zawodników z bliska. Także naprawdę zazdro i no już nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że naprawdę będzie fajny, fajny turniej. Przechodząc dalej, mamy ranking polskich drużyn. W polskim rankingu tutaj też tak naprawdę no, w top dziesięć tylko jedna zmiana. Ago i Izako Boars wymieniły się miejscami, ale to jest no, bardzo mała różnica punktów, więc tutaj w przyszłym tygodniu wszystko może się wymieszać. Myślę, że Anonymo jeszcze nikt na razie nie dogoni. Tym bardziej, że jeśli uda się Anonymo wygrać teraz e, pojedynek ze Sprout i wywalczą sobie to dziewiąte lub dziesiąte miejsce, no najlepiej dziewiąte, e, ale dziewiąte lub dziesiąte miejsce da im zaproszenie na kolejny turniej w ramach regionalnych rankingów majorowych, więc będzie jeszcze szansa na zdobycie tych punktów i zakwalifikowanie się na majorów, na co oczywiście bardzo mocno li- wszyscy liczymy. Mm. Jeszcze też informacja świeża z dzisiaj. P G E Turów Zgorzelec dokoptował pełen skład. Na chwilę obecną do teamu doszli zawodnicy Frontsider oraz Black Tier pięć. No jest, jest nadzieja, że P G E Turów znowu zacznie się pojawiać na serwerach i znowu zacznie coś ugrywać, także czekamy na najbliższe pojedynki i zobaczymy, jak po prostu drużyna sobie poradzi. O, teraz <laughs> ciekawostka z wczorajszych rozgrywek, właśnie z C S Summit, gdzie w meczu <clears throat> chyba Black Bad News Bears, jeśli dobrze pamiętam, tak, Bad News Bears Jednemu z zawodników, no po prostu tata wszedł do pokoju, przyniósł mu kolacyjkę, tylko że to, no to nie było takie zwykłe wejście, <laughs> może zobaczcie sami.
Spongy chasing him down, and the knife's out for Liazz. Everything gets a little bit weird there. Bad News Bears. Uh, Oh, hello.
We have a Woo!
Hello.
Might be seeing a, a, a quick
<laughs> Także dzięki tatę za kolację, ale idź już sobie, bo gram o majory. <laughs> No, ciekawa sytuacja, ale myślę, że jeszcze takie będą się zdarzały na teraz, gdy zawodnicy grają z domów, nie ma tych rozgrywek lanowych. No, myślę, że nic strasznego, raczej, raczej takie coś do pośmiania się delikatnie. Oczywiście nie, przepraszam, oczywiście nie obrażając nikogo, nie ujmując, po prostu zabawna sytuacja. Um, o, tutaj coś, co, co mi się mega spodobało. Jeden z twórców map, jak się okazuje Rosjanin, zaproponował taką ciekawą alternatywę dla, dla wielu znanych map, gdzie po prostu zrobił przeróbkę, w której przedstawia mapy za pięćdziesiąt, czy tam za czterdzieści, czy za pięćdziesiąt lat. Jakby były takim opuszczonym miejscem gdzieś po jakiejś ogólnoświatowej apokalipsie. I mam szczerą nadzieję, że ten pomysł w jakiś sposób podchwyci Valve i w przyszłości, gdy pojawi się jakaś operacja, to po prostu skorzystają z tych map, bo są zrobione naprawdę świetnie. Oczywiście zmienia to całkiem cały gameplay, feeling map. One są po prostu całe zarośnięte, zielone, zepsute, zniszczone, więc typowo pod operację, na pewno, na pewno nie do grania na co dzień. Po szczegóły odsyłam tutaj na fil- do filmu Freeklix Filipa, który no, osobiście porozmawiał z twórcą tych map i no, tutaj przedstawia to, w jaki sposób zostały one przerobione, co się pozmieniało i jakie są po prostu jego odczucia. Tutaj omawia tak czysto od strony technicznej te, te mapki raczej, ale tak jak mówię, mi naprawdę leżałoby to, gdyby pojawiła się jakaś operacja. A już, jak już o operacjach mówimy, no to tutaj już pojawiają się jakieś spekulacje odnośnie tego, kiedy może się pojawić najbliższa operacja. No i jak już wiemy, kolejna operacja nie pojawi się w grze na pewno przed Majorem. Major to jest bardzo ważne wydarzenie w świecie e-sportu, w świecie Counter-Strike'a i na pewno programiści z Valve nie chcieliby wprowadzać nic e, takiego mocno zmieniającego kod gry przed, przed tym turniejem. Więc biorąc pod uwagę, że Major będzie się kończył dopiero w październiku, By the way, <clears throat> finały Majora będą w moje urodziny, także <laughs> będę miał ciekawy, ciekawy prezent, <clears throat> możliwość po oglądania, pokibicowania em, zawodnikom. No i biorąc pod uwagę, że właśnie mecz się kończy, przepraszam, Major kończy się w październiku, no to na pewno z miesiąc, dwa po będzie można się najwcześniej spodziewać operacji, więc albo to będzie gdzieś tam listopad, grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy lub nawet styczeń, luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Prędzej na pewno no, kolejnej operacji nie zobaczymy. Mm. A, <laughs> tutaj znalazłem ciekawego mema. To już po prostu tylko do pośmiania się. <laughs> Gdyby można było w jakiś sposób zrobić tak, taką animację, nawet jako, jako skin do, do paczki, żeby podkładać sobie takiego pufferfisha, nie miałbym nic przeciwko. Mm, tutaj coś, co znalazłem tak na szybko, ale wydaje mi się, że może być dość przydatne, gdy próbujemy zająć na Dust dwa bombsite B i wiemy, że jest wcelowana snajperka. Ktoś siedzi z tyłu na skrzynkach, na A W P, no i chcemy go odciąć. No, jedna osoba może rzucić smoke gdzieś tam na drzwi, druga osoba może rzucić właśnie tego na odcięcie snajpera. Line-up jest bardzo prosty, jest zrobiony jump throw, no i ten smoke wpada w taki sposób, że no, jeśli ktoś tam stał, to tak naprawdę no, może się tylko wycofać albo próbować wychylać przez tego smoka, przy czym no, wtedy raczej będzie dla każdego jak na widelcu. Co więcej, można to połączyć z jakimś mołotowem, więc przy okazji można troszeczkę takiego snajpera spalić. Z ciekawych newsów na dzisiaj to by było wszystko. Chciałbym jeszcze podziękować za polubienie na Facebooku. Jest nas coraz więcej, średnio po dziesięć osób dziennie przybywa, także dziękuję pięknie za te polubienia. Zapraszam oczywiście na stronę counter strike info kropka p l, na Facebooka, o którym już wspomniałem, na serwer Discordowy, a pod filmem zostawcie łapkę w górę i oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to suba, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. No i w dzisiejszym przeglądzie to już wszystko, także dzięki za oglądanie i do usłyszenia jutro wieczorem. Cześć!